Cześć. Z góry przepraszam za mój głos, bo jestem trochę podziębiony, ale żeby nie tracić czasu, zapraszam Was na unboxing iPhone'a 6S. Telefon został zakupiony dzisiaj w salonie w Berlinie. Jest to podstawowa wersja 16 GB, kupiona za 739 euro. Kolor Space Gray. Jeśli chodzi o samo pudełko, to nie zmieniło się ono znacznie, po prostu na froncie mamy tapetę przykładową z iOS 9 i do tego wypukłe takie wypuklenie na nasz telefon oraz Touch ID. Natomiast różni się pudełko od szóstki tym, że po prostu nie ma tutaj białej tafli, tylko jest tam jakiś kolorek i zarys naszego telefonu. Na spodzie wszystkie informacje, także tutaj nic nowego. 6S, jabłuszko, 6S. Otwórzmy sobie teraz nasze pudełko i zobaczmy, co jest w środku. Tutaj sam telefon, do niego sobie przejdziemy później. Z wyglądu nie różni się znacznie, jest troszeczkę inna tutaj ramka aparatu oraz literka S w tym miejscu. Dalej w pudełku mamy papierki od Apple, standardowo szpileczka, informacje o produkcie podstawowe oraz dwie naklejki, ładowarkę, kabelek Lightning oraz słuchawki AirPods pakowane w normalne plastikowe pudełko. To wszystko w tym filmie. Zapraszam Was do komentowania. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie iPhone'a 6S, zadawajcie je w komentarzach. Ja biorę i aktywuję sobie iPhone'a i będę go teraz dla Was testował, także niedługo pojawią się pierwsze wrażenia oraz dogłębna recenzja po, myślę, około 2 tygodniach użytkowania. Dla porównania jeszcze pierwszy iPhone i ostatni iPhone, czyli najnowszy i najstarszy telefon. To wszystko. Komentujcie, piszcie. Czołem!